Tak właściwie to myślę o tym, co ja mogę zrobić. Czy mogę cokolwiek zrobić? Przecież nic się nie da poradzić na tę chorobę, która mi towarzyszy. Powiem szczerze, ona potrafi bardzo brutalnie zbulwersować człowieka. Ale co? Co poradzić? Ona już tak po prostu działa i tyle. Trzeba się z tym faktem pogodzić. Tak mówią, co po niektórzy, których ta choroba zupełnie nie dotyczy. Oj, co to, to nie. Oni mówią mi, że ja powinienem się pogodzić z tym, że taki jest mój stan. Ja mam pytanie jedno. Czy wy, którzy uważacie, że powinienem się pogodzić z tym, że jest taki mój stan, czy wy byście się pogodzili z tym, że nie możecie chodzić, stać, pójść gdzieś, gdzie macie ochotę iść, a w dodatku, jak usiądziecie nawet prosto, to i tak się przewrócicie. Czy to jest warte uwagi? Oj, nie wydaje mi się. Zapraszam, polecam, Jacek Zagórski. Trzymajcie się ciepło i bye, papa. Shalom.